Szanowny wójcie, nasze zamierzenia odnośnie planu rozwoju wsi Jeziorki są dosyć rozległe, z tego względu, że też i czas jest dosyć rozległy, bo od 2011 do 2019 jest to dosyć rozległy czas. Więc jako priorytet mamy wybudowanie świetlicy wiejskiej. To jest pierwsze, które musimy zrobić. Są zarezerwowane środki na ten cel. Było spotkanie wiejskie, tak jak tutaj w treści uchwały 31 sierpnia mieszkańcy podjęli uchwałę jednogłośnie o planie budowy i rozbudowy wsi. Ja pokrótce omówię po kolei wszystkie zadania, jakie w tych latach zamierzamy realizować. Oczywiście w tej chwili tylko jako priorytet jest świetlica wiejska, następnie utwardzenie dróg gruntowych. Tu głównie chodzi o drogę brodnieńską. To jest też tutaj mam zapewnienie, że będzie to wykonane w 2012 roku. Następne sprawy: budowa zespołu boisk sportowych, placu zabaw dla dzieci, oczyszczenie jeziora, budowa chodników, oświetlenia ulic i budowa parkingu. Tak jest to zawarowane w planie rozwoju. Jasne, że będziemy co roku coś budowali i myślę, że tutaj dzięki przychylności radnym pieniążki już nieduże oprócz świetlicy znajdą się na ten cel. Tym bardziej, że tak jak nasza społeczność wykazała, tutaj dzięki pomocy gminy bardzo dużo prac wykonujemy we własnym zakresie, także tutaj jeszcze nie jest podane, oczywiście nie jest to związane z planem zagospodarowania, ale jeszcze w tym roku mamy obiecane, że będzie przystanek autobusowy PKS-u wymieniony na nowy, oczywiście też przy naszej działalności, z tego względu, że stary przystanek wyburzymy i pomożemy w ustawieniu nowego przystanku. Także to też było zaplanowane na ten rok i myślę, że będzie zrealizowane. No, mieszkańcy bardzo się ucieszyli z tego względu, że no, nasza wieś niestety, ale w tych inwestycjach troszeczkę jest w stosunku do innych miejscowości no, troszeczkę odłogiem zostawiona na uboczu, ale myślę, że przyszłe lata sprawią, że będziemy dorównywali innym miejscowościom. Dziękuję.
Pytania, tak?
Panie sołtysie, pytanie mam jeszcze można.
Proszę.
Wymienił Pan kilka inwestycji, czy są określone jakieś daty, czy też lata, w jakiej kolejności?
Tak, oczywiście ja nie mam tutaj przy sobie tego biuletynu, dlatego tak troszeczkę myślałem, że będzie to omówione punkt po punkcie to, co zatwierdziło zebranie wiejskie, bo są ustalone daty, są ustalone lata, także kiedy to wszystko będzie robiło. Jeżeli będzie to zapytanie, na następnej sesji chętnie przedłożę dokładnie, jak zamierzamy to robić.
Interesuje mnie również kwota, wartość netto tego projektu, który teraz będziemy głosować, o jakie środki będziemy się ubiegać.
No więc tutaj na dzień dzisiejszy jest zabezpieczona kwota 370 tysięcy brutto ze strony gminy na budowę świetlicy. Następne inwestycje będą w następnych latach. Też budżetem gminy uchwalane.
Czyli składając wniosek o dofinansowanie do marszałka województwa, będziemy wnioskować na Jeziorki o 370 tysięcy, tak?
Nie, 370 brutto jest w budżecie gminy.
Cały projekt.
Natomiast wnioskować będziemy o 50%.
No to o jaką kwotę?
Czyli następne 370 tysięcy, tak?
No ale to mnie pan pyta, czy teraz odpowiada?
400 tysięcy złotych jest przewidziane na dzień dzisiejszy, a jak będzie dokładny kosztorys, to zobaczymy jeszcze w tym miesiącu.
400 tysięcy netto, tak?
W tej chwili ja mam zapisane 370.
Dziękuję za wyczerpującą informację. Czy są pytania lub uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem wyżej wymienionej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Jeden radny, tak? Przeciwny? Panie kolega?
Nie, nie, za.
No bo w momencie jak przeciwny, to pan podniósł rękę, przepraszam.
Za szybko dzisiaj to działa.
Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że wyżej wymieniona uchwała została podjęta jednogłośnie. Proszę Panią Aleksandrę Winkę o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu odnowy miejscowości Śmiłowo na lata 2011-2019.
Uchwała nr 9/58 2011 Rady Gminy Kaczory z dnia 30 września 2011 roku w sprawie zatwierdzenia planu odnowy miejscowości Śmiłowo na lata 2011-2019. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 6 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz rozporządzenia ministra rolnictwa i rozwoju wsi z dnia 14 lutego 2008 roku w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania pomocy finansowej w ramach działania Odnowa i rozwój wsi objętych Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 7 2013 Rada Gminy Kaczory uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zatwierdza się plan odnowy miejscowości Śmiłowo na lata 2011-2019 przyjęty przez Zebranie Wiejskie w miejscowości Śmiłowo uchwałą nr 1 łamane przez 2011 z dnia 31 sierpnia 2011 roku, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kaczory. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I tak samo proszę teraz panią sołtys wsi Śmiłowo o przedstawienie programu.
Szanowni Państwo, ja przepraszam za nieprzygotowanie do dzisiejszych wystąpień, ale naprawdę wiem, że odbyło się zebranie. Wiem, że zebranie poprzedziła konsultacja mieszkańców, którym przedstawiono plan rozbudowy miejscowości i odnowy miejscowości. Zebranie wiejskie, które odbyło się 31 sierpnia, uchwałą numer 1 zatwierdziło ten plan i przyjęto go jednogłośnie. Niestety nie pamiętam, jakie kwoty były tam dokładnie przedstawione. Wiem, że była to kwota około 200 tysięcy złotych. Co w tym planie konsultowaliśmy? Oczywiście chcemy, i to jest priorytetowa sprawa, zacząć tą odnowę od naszego domu wiejskiego, w którym należy wymienić przede wszystkim dach. Oprócz tego odnowić cały ten budynek na zewnątrz i wewnątrz. Nie planowano tam wymiany podłogi, dlatego może koszt całego remontu jest troszeczkę mniejszy, ale mam nadzieję, że dom będzie pięknie odnowiony, jeżeli wszystko nam się uda zrobić, łącznie z tym, co już zrobiono, czyli dobudowano salę dla sportowców i w części już zrobiono taką kosmetykę tego domu. W dalszej części planu postanowiono wykonać nowe ulice, place zabaw i oświetlenia. I myślę, że jak czas pokaże, jest to naprawdę dosyć odległy, bo rok 2019 to dużo się jeszcze może zmienić i sama kwota na pewno też ulegnie zmianie. Także mam nadzieję, że wszystko, co jest w tym planie i z czym mogli się zapoznać mieszkańcy, będzie zrealizowane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie radny Górka, tak?
Mam pytanie Mamy projekt w Śmiłowie na jakieś 170 tysięcy złotych netto na remont sali tej wiejskiej. Chciałbym zapytać, kto sporządził ten projekt, kto był nie wiem, czy w zespole, czy w komisji jakiejś, która ustalała, co ma być zrobione i mniej więcej w jakich okresach.
Jeżeli można, przepraszam, tak wejdę słowo. Wiem, że Pan był obecny na zebraniu wiejskim w Śmiłowie i zebranie wiejskie przyjęło uchwałę. Było to bardzo, byłem obecny i było to bardzo szczegółowo przedstawiane, jestem trochę zdziwiony.
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący,
Pańską teraz pytanie, Państwo nie wiedzą. No.
Tak, ale wcześniej proszę, spokojnie, ja sobie poradzę. To nie jest żadną tajemnicą. No, spotkaliśmy się tutaj w Urzędzie Gminy, poprzedzając to zebraniem naszej Rady Sołeckiej. Ustaliliśmy mniej więcej, co trzeba by było w tej miejscowości zrobić. Wiadomo, że takich pomysłów każdy miał dużo. Wybraliśmy to, co jest potrzebne do zrobienia jakby w pierwszej kolejności, co będzie można zrobić później. Wiadomo, że nie wszystkie prace, tak samo jak i w budżecie domowym, tak samo i w budżecie wsi czy gminy są potrzebne i można zrobić natychmiast, a co można zrobić później. Dlatego my na naszych spotkaniach Rady Sołeckiej zrobiliśmy sobie priorytetowe działania i priorytetowe prace. Potem spotkaliśmy się tutaj w gminie z przedstawicielem z Poznania, który wysłuchał naszych pomysłów, zapisał i on ten projekt stworzył. No być może coś nam umknęło, ale pan radny Górka też mógł przecież pomysł jakiejś pracy podsunąć. No, był na naszych spotkaniach Rady Sołeckiej, więc w miarę przedstawiłam to, co było tam zaplanowane. Jeżeli coś nie ujęłam, to mam nadzieję, że w przyszłych latach jeszcze będzie można zrealizować to, czego nie ujęto w tym planie odnowy.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pytanie, tak?
W Śmiłowie nie było kamery po prostu.
A.
Jeszcze raz.
Panie Górka, można z miejsca mówić.
Ale mam, panie Przewodniczący, nie będę krzyczał.
Taką potrzebę, rozumiem. Dziękuję bardzo Państwu.
Panie Przewodniczący, ja powiem w ten sposób. No, odbyło się spotkanie, jestem na każdej Radzie Sołeckiej w Śmiłowie, w Jeziorkach, jak mogę, to jestem. No niestety, z tego co rozmawiałem z kolegą Dariuszem Krupą, no nie byliśmy na te spotkanie zaproszeni, gdzie były ustalenia jakieś, co w tym Domu Kultury robimy, co wymieniamy, co remontujemy, jaką kwotą dysponujemy. Przyjechał pan, Napisał pewne rzeczy, no, robił to z panią sołtys, dlatego pytam jednoznacznie. Mamy, drodzy Państwo, trzy miejscowości. Dziębowo 200 tysięcy, Jeziorki 400 tysięcy i Śmiłowo 170 tysięcy. Z tego, co mam informacje, które były przedstawione na zebraniu wiejskim w Śmiłowie, gmina będzie się ubiegała o środki z PROW-u, czyli Program Rozwoju Obszarów Wiejskich, będzie składała dwa wnioski. Jeden wniosek to miejscowość Jeziorki osobno i drugi projekt połączony to jest Dziębowo ze Śmiłowem. I tutaj chciałbym wyjaśnienie. Skoro mamy tak wiele do zrobienia, skoro no, słyszeliśmy tutaj lata 2011-2019, ja z tego co sobie przypominam, to w wieloletnim planie finansowym nie ma nic powiedziane na temat, że są jasno zapisane inwestycje, które będą robione na te lata. Więc pytam teraz w ten sposób. Możemy skorzystać z 75% dofinansowania, czyli wydając, robiąc, idziemy maksymalnie, no bo są to ostatnie pieniądze. Przypomnę, że gmina, no pan wójt trochę przespał sprawę, bo jest to w tej chwili będzie trzecie rozdanie z tego konkursu, a w pierwszym i w drugim no nie znalazł, nie wiem, czy czasu, czy nie wiedział, no nie startowaliśmy. Wiemy, że były remontowane i w Morzewie Wiejski Dom Kultury, teraz w Prawomyślu, no nie korzystamy z tego w ogóle. Więc na dzień dzisiejszy, skoro mamy tak wiele inwestycji, słyszeliśmy w Śmiłowie, w Jeziorkach, no w Dziębowie jest tylko ten Wiejski Dom Kultury. Więc pytam, dlaczego nie piszemy projektu, aby skorzystać z maksymalnej puli? Czyli wydając 670 tysięcy złotych netto, bo to jest ta maksymalna pula, możemy dostać 500 tysięcy zwrotu. Bo magiczną kwotą jest 500 tysięcy. Nie można tego przekroczyć na daną miejscowość. No czyli wydając na każde 100 tysięcy wydane 75 tysięcy dostajemy zwrot. Więc wszystkie inne miejscowości z tego korzystają. Ja naprawdę Państwu gorąco polecam. Jutro w Stróżewie jest właśnie uroczyste otwarcie Wiejskiego Domu Kultury.